W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Kryminalni z Komendy Miejskiej Policji w Poznaniu w ciągu niespełna tygodnia zatrzymali 6 poszukiwanych za poważne przestępstwa. To sprawcy rozbojów, uszkodzeń ciała czy przestępstw narkotykowych. Trafili do aresztów śledczych i zakładów karnych. Zarząd Transportu Miejskiego proponuje zmianę tras 7 linii autobusowych w rejonie Szpitala Miejskiego przy ulicy Szwajcarskiej. Plan zmian trafił do opiniowania przez Rady Osiedli. Druhom z Ochotniczej Straży Pożarnej Kwiatowe skradziono przyczepę. Strażacy przewidzieli znaleźne 3,5 tysiąca złotych i proszą o pomoc w jej odnalezieniu. Dla wolno żyjących kotów zima jest trudnym okresem w roku. Miłośnicy kociambrów mogą pomóc im, przynosząc jedzenie do wyznaczonych punktów w mieście. Akcja trwa do 24 grudnia. W nagrodę darczyńcy otrzymają świąteczny upominek.